Za muzyką. Lampka zgasła. Pora wyłączyć komputer. Folder zebrał dane, nie wszystkie. Zostały analizy, wykresy, tabele, prezentacja mocnych i słabych stron. Dla zarządu kluczowy moment. Garniturowi jeźdźcy apokalipsy zdecydują. Restrukturyzacja działów wisiała w powietrzu. Prozaiczne czynności ważyły tonę. Maile, rozmowy, byle tylko jak najlepiej podkręcić zyski spółki. Niestety, automatyzacja wymusiła zmiany. Część z nas wywalą na bruk. Przykre, oczywiście, na zawsze w serduszku, ale stanowisko przejmą Hindusi. Taniej wyjdzie, łzy zostaw rodzinie. Swoją drogą zabawne. Opracowywać prelekcje na temat własnego końca. Kolorowe słupki, pstrokate wskaźniki, czary mary, zakurzone biurko, żona zrozumie. Pamięć archiwizuje owocowe czwartki. Trybik maszyny. W ciągłym ruchu jasny punkcik miga dla wspólnego dobra, chyba że akurat zatwierdzą wydajniejszy model. Sądne godziny ugrzęzły po północy. Za oknem ciemno. Przez chwilę można udawać, że mrok zablokował nieuniknione. Zimne piwko ostudzi emocje. Chmiel wypłucze lęk. Kufle dźwigają fundamenty. Śluby, pogrzeby, libacja spaja interakcje. Brak tyry zatwierdzi flaszkowe rytuały. Spokojnie ogolisz się. Przejdziesz sito. Tyle zasług. Szef rzuci koło ratunkowe. Powiedział każdy przed zniknięciem. Napięcie rozsadza bezpieczniki. Kliknięcie, zwarcie, obcy szum. Kora czołowa przełączyła stację. Łagodna muzyka dociera niespodziewanie. Ciepły dźwięk masuje zmysły. Niebywałe. Zamiast wieczornej toalety, wewnątrz drganie. Akordy kreślą pejzaże. Impulsy każą szukać grajka. Facet zna odpowiedzi. Dziwaczne, prawdziwe. Odkryjemy wszystkie karty. Wyjście z domu, ciało w ruchu, droga powrotna odcięta. Wśród gęsto upchanych bloków wyrastają drzewa. Majestatyczne korony, fantazyjne kształty. Jezu, ile barw. Kompletnie obce, a przy tym doskonałe cienie. Kraina dzieciństwa na sterydach, podpowiada myśl. Chropowata tekstura muska dłonie. Odlot. Im głębiej, tym lepiej. Rozwidlenie. Drogi oferują nieznane. Skręcasz. Nic dziwnego. Rezydencja na skraju urwiska hipnotyzuje. Różowe ściany. Dach przeszywa chmury. Jak to działa? Obłoczki niby wata cukrowa. Gęste, wyraźne. Otulą twarz. Gitara. Organy. Flet intensywnie dają o sobie znać. Refren zakołysał subtelnie. Nuty pod skórą tną mięśnie. Bez krwi i bólu. Mistrzowski podział tkanek. Zazwyczaj chirurg używa zestawu. Narzędzia wyczekują mistrza. Operacja trwa.
Tu nie potrzeba medyków. Zepsute warstwy odpadają bez krojenia. Otwierasz drzwi. Wnętrze wysysa energię. Utrata pulsu. Migotanie komór. Wymarzone odejście. Druga zwrotka rozpuści innego nieszczęśnika.